Kreacjonistycznej perspektywy. Biblijne zasady stworzenia są ignorowane, przez co, jeżeli przyjmiemy teorię ewolucji, czy w jakikolwiek sposób naturalizm, sprzeciwiamy się Bogu. Po prostu. I temu, co On mówi. I Bóg traci pozycję, to o czym już wspomniałem, jedynego Stwórcy i Władcy na rzecz różnych mechanizmów, które wyjaśniają nasze istnienie. I taki Bóg, liberalny, czy taki dodatkowy, czy Bóg dziur, nie jest Bogiem Wszechmocnym. Jeżeli nie mamy Boga Wszechmocnego, który panuje nad całym światem, nad całą historią, to nie możemy mieć poczucia bezpieczeństwa, że On też zadba do końca o nasze zbawienie, że On nas chroni. Bo jeżeli to jest Bóg, który gdzieś tylko tam elementami działa, to On ma obszary, nad którymi nie panuje. Taki Bóg mnie do niczego potrzebny nie jest. Ja chcę mieć Boga, który jest wszechmocny, bo tylko taki daje mi poczucie pewności.